Anglia gromi Iran, a Holandia wygrywa 2-0 z Senegalem. Zapraszam na podsumowanie drugiego dnia Mistrzostw Świata. Anglia gromi w Katarze Iran aż 6-2. Jest to zaskakujące z tego względu, że jeszcze w angielskim obozie we wrześniu doszło do pożaru. Anglia spadła z Ligi Narodów. Anglia nie umiała strzelać bramek, więc tym bardziej zaskakujące są rozmiary tego zwycięstwa, ale od początku do natarcia ruszyli Anglicy. W trzeciej minucie po dośrodkowaniu Trippiera Sterling nie trafia w piłkę, a więc była to już pierwsza dogodna sytuacja dla Anglików. Chwilę później po sprytnie rozegranym rzucie wolnym do strzału doszedł Harry Maguire, ale trafił tylko w boczną siatkę. Po tym strzale gra została przerwana aż na 15 minut. Wszystko przez kontuzję bramkarza zespołu irańskiego, który zderzył się ze swoim obrońcą głowami. Kolejna sytuacja to znowu strzał Maguire'a, który w 32 minucie trafił w słupek. Pierwsza bramka padła w 34 minucie za sprawą kapitalnej główki Bellinghama, a chwilę przed przerwą na 2-0 podwyższył Saka, a w doliczonym czasie gry pierwszej połowy Sterling strzelił na 3-0. W drugiej połowie Anglicy nie zdjęli nogi z gazu, czego udokumentowaniem była bramka na 4-0 w 63 minucie Bukayo Saki. Później na chwilę obudzili się Irańczycy, co było dla nas wszystkich wielkim zaskoczeniem. Taremi strzelił na 4-1. Lecz to nie był koniec koncertu Anglików w tym spotkaniu. 30 minut po wejściu na boisku Raheema Sterlinga podwyższa ten zawodnik stan meczu na 5-1. Mecz w 90 minucie wydawało się, że zamknął Grealish po podaniu po kapitalnym rajdzie Wilsona, ale jeszcze chwilę dosłownie przed zakończeniem tego spotkania mieliśmy rzut karny. Faulowany był jeden z Irańczyków w polu karnym, do piłki poszedł po raz kolejny Taremi i pewnym strzałem znowu, co dzieło tak samo jak Enner Valencia w prawy dolny róg bramki, dał Irańczykom drugą bramkę. Anglia w tym spotkaniu zagrała po prostu koncert, zagrała świetnie już od samego początku. Irańczycy pozwolili jej na zbyt wiele. Anglia przede wszystkim rozgrywała piłkę już w 60 minucie. Statystyka podań wynosiła 500 podań do 83, a więc było widać zasadniczą różnicę klas. Anglia też była bardzo, bardzo skuteczna, była też skuteczna przede wszystkim w doprowadzaniu do sytuacji bramkowych, jeżeli już takowa się zdarzyła. Zazwyczaj kończyło się to golem, co też świadczy O czym świadczy też ten wysoki wynik. A więc Anglia zdecydowanie na plus, szczególnie po Lidze Narodów. Angielscy kibice chyba nie powinni czuć tutaj zaniepokojenia, jeżeli nie zagłębimy się dalej w temat. Wiemy, że Harry Maguire załapał kontuzję, nie wiemy, nie znamy dokładnej diagnozy, nie wiemy tak naprawdę, co się stało. Wiemy, że musiał zejść z boiska. Za to niepokój na pewno dla kibiców azjatyckiej piłki, no bo jeżeli spojrzymy na to, że Iran jest najlepszym azjatyckim zespołem według rankingu FIFA, a jednak dostaje bęcki aż 6-2 od Anglii. Jest to też najwyższe zwycięstwo Anglików od meczu z Panamą właśnie na Mistrzostwach Świata 4 lata temu. A teraz przejdźmy już do kolejnego spotkania w tej grupie, a więc spotkania Holandii z Senegalem. Drugi mecz za to w dniu dzisiejszym, Senegal kontra Holandia, zakończył się wynikiem 0-2, zwycięstwem tych drugich, a więc Holendrów, Holendrzy, którzy w pierwszej połowie tak naprawdę nie przeważali w spotkaniu, a stworzyli sobie trzy bardzo dogodne sytuacje. Trzy razy mogli wystawić swoim kolegom piłkę do pustej bramki, jednakże zawsze na posterunku był któryś z obrońców lub, jak to było w trzeciej sytuacji, wtedy Frenkie de Jong zagubił się w swoim dryblingu. Senegal na dobrą sprawę większość sytuacji bardzo dogodnych, które mogły się zamienić na bramki, miał już w drugiej części gry i mniej ten strzał, który w sposób znakomity obronił Noppert, strzelał Dia. Momentem zwrotnym tego meczu było niewątpliwie kontuzja Kouyaté, której doznał podczas wyskoku do górnej piłki. Były potrzebne służby medyczne, Kouyaté zszedł z boiska na noszach ostatecznie i bardzo możliwe, że dla niego w tym momencie mundial się już skończył. Mówię, że to moment zwrotny tego spotkania głównie z tego względu, że był to podstawowy gracz środka pola, defensywny pomocnik, który w pewnym momencie wyleciał z gry, no i wtedy obrona powoli zaczęła się, można powiedzieć, sypać. Dowodem tego była 10 minut później strzelona bramka przez Holandię. De Jong zagrał świetną piłkę wprost przed Mendiego, a tam do piłki dopadł Gakpo i on takich sytuacji nie marnuje. Pierwsza bramka Holendra na Mistrzostwach Świata. No i gwoździem do trumny niewątpliwie była 99. minuta, kiedy to Depay Przebiegł połowę boiska, strzelił, ten strzał był, można powiedzieć, słaby, ale to, co zrobił Mendy, było jeszcze słabsze. Wybił tą piłkę przed siebie, tam już do tej piłki dopadł Klaassen, no a ten wpakował tą piłkę do siatki i tak naprawdę chwilę przed końcem gry zamknął ten mecz. A więc Holandia wygrywa, Holandia cieszy się ze swoich pierwszych punktów od 2014 roku na Mistrzostwach Świata. Trzeba jednak przyznać rację Senegalowi, bo to nie był zły mecz w ich wykonaniu. Senegal bardzo solidnie grał, szczególnie w obronie, dopóki nie wypadł Kouyaté. Też przeważał, bym powiedział, w pierwszej połowie tego spotkania. Był bliski strzelenia bramki już wtedy w drugiej połowie, to się nie udało. No i ta kontuzja trochę pokrzyżowała szyki, ale jednakże jeżeli Senegal będzie tak grać, jeżeli Senegal kolejne dwa spotkania zagra w podobnym stylu, to myślę, że nie mamy się co martwić i ta reprezentacja wyjdzie z tej grupy. Szczególnie, że jeszcze ma przed sobą spotkanie z Katarem i później spotkanie z Ekwadorem, a więc to spotkanie pierwsze będzie takie trochę, można powiedzieć, lżejsze, później przyjdzie na dokładkę Ekwador. No i będzie się działo, będzie się jeszcze działo w tej grupie. A ja już w tym momencie się z wami żegnam. Tak wygląda podsumowanie drugiego dnia Mistrzostw Świata. Jeszcze przed nami jedno spotkanie, to podsumowujemy już w kolejnym jutrzejszym odcinku. A ja tymczasem się z wami żegnam, zachęcam do zostawienia łapki w górę, a także subskrypcji kanału i widzimy się już niedługo w kolejnym materiale.